Tu Radio Kuropatwa. Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszej internetowej stacji radiowej. Przed mikrofonem Piotr Wiśniewski, czyli Kuropatwa. O genezie tej nazwy i o moim przezwisku zapewne jeszcze usłyszycie. A dziś druga część audycji pod tytułem Historia i prehistoria zapisu dźwięku. Posłuchajmy. W książce The Audible Past: Cultural Origin of Sound Reproduction Jonathan Stern pokazuje, jak w historię fonografii i tym samym radia wpisana jest śmierć. Tak, właśnie śmierć. Fonograf reklamowany był bowiem jako urządzenie potrafiące zachować dźwięki zmarłych. Takie były reklamy tego urządzenia. Stern wymienia dwa zjawiska, które narodziły się jakby równolegle z powstaniem fonografu, a były to produkcja puszkowanego jedzenia oraz praktyka balsamowania zwłok. Ale historia mechanicznej oraz akustycznej reprodukcji dźwięku rozpoczyna się w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym. Wtedy to właśnie Thomas Edison wynalazł fonograf. Tak naprawdę został on skonstruowany przez Johna Cruciego na podstawie szkicu Edisona, no ale wszyscy wiemy, że przypisuje się ten wynalazek właśnie Thomasowi Edisonowi. Często pomija się także, i tutaj dodam słowo niestety pomija się, postać genialnego Francuza Eduarda Leona Scotta de Montivilla, który już dwadzieścia lat wcześniej, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, opatentował znakomite urządzenie fonoautograf. To urządzenie nie jest niestety uwzględniane w historii, bo potrafiło tylko zapisywać dźwięk, a nie posiadało mechanizmów pozwalających na jego odtworzenie. Urządzenie de Montivilla zapisywało dźwięk wizualnie, tak jakby prekursor dzisiaj używanej płyty C D, bo zostawiało ślady na obracającym się walcu owiniętym przyciemnionym papierem albo na okopconej szklanej płytce.
I tutaj, moi drodzy, taka ciekawostka, bo dopiero sto pięćdziesiąt lat po jego wynalezieniu, w roku dwa tysiące ósmym, amerykańscy badacze z Lawrence Berkeley National Laboratory w Kalifornii byli w stanie rozszyfrować transkrypcję zapisów z urządzenia francuskiego wynalazcy. Zobaczcie, ile czasu minęło, żeby odsłuchać, odszyfrować to wszystko, co było zapisane na fonoautografie. I to właśnie z fonoautografów pochodzą najstarsze znane zapisy głosu mówionego i śpiewu. To tyle na dziś. Zapraszam na kolejną audycję. Do usłyszenia.